Spotkaliśmy się tu dzisiaj na bulwarze Ostródzkim w celu e, przy, powiedzenia mieszkańcom o tym, jak się e, mieszka, jak się e, funkcjonuje w mieście Ostróda e, pod względem e, niepełnosprawności wzroku i dostosowania czy przystosowania e, publicznego do, do właśnie tej niepełnosprawności. Bardzo często Państwo i osoby niepełnosprawne przychodzicie na bulwar europejski, tutaj właśnie na molo, spacerujecie. Nierzadko myślimy o tych osobach niepełnosprawnych, gdy przychodzimy tutaj i stawiamy różne reklamy czy różne stoiska na ciągu komunikacyjnym, z czym osoby niepełnosprawne borykają się i co stanowi zagrożenie w ich codziennym poruszaniu się. Co nam um, przeszkadza? W dużej mierze przeszkadzają nam słabo oświetlone przejścia dla pieszych, jeżeli one jeszcze nie są wykonane, bo część przejść dla pieszych zostało przez Urząd Miasta wykonane i ta osoba słabowidząca się e, czuje bezpiecznie w samodzielnym poruszaniu się. Tak naprawdę też brak oznakowań, głównie żółtą kreską oznakowuje się różne niebezpieczne czy schody, czy różne właśnie, jak tutaj znajdujemy się na bulwarze, ten, te przejście z chodnika z, z łączeniem razem z Jeziorem Drwęckim. Moim zdaniem powinno to być żółtą kreską oznakowane, tak jak znajduje się oznakowanie na dworcu P K P, gdzie wjeżdża pociąg i jest żółta kreska, do czego nie wolno podchodzić. To na pewno przy osobach, które widzą cząstkowo, by ułatwiło, że tutaj jest niebezpieczeństwo, że tutaj można po prostu wpaść w, w, w jakąś wodę czy, czy w jakąś właśnie nierówność. Część miejsc w Ostródzie jest już oznakowanych, tak jak właśnie na, przy Placu Tysiąclecia budynek mieszkalny został oznakowany i sam właściciel czy wspólnota widzi potrzebę oznakowania tych schodów, krawędzi schodów. Tak samo jak i urzędy powinny być przystosowane, powinny mieć dostępność do, dla osób niepełnosprawnych.
Takim urzędem w naszym mniemaniu jest ZUS, Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Jest to instytucja, która jest przystosowana całkowicie do osób niepełnosprawnych. Drugim takim urzędem, który się nas dopytuje o, o dostępność do osób niepełnosprawnych, w tym słabowidzących czy niewidomych, jest Urząd Miasta. To jest, z tymi pracownikami Urzędu Miasta kontaktujemy się, oni również z nami wymieniają się mailami. Na każdym etapie tutaj, jeżeli chodzi o autobusy komunikacji miejskiej, biletomaty czy nagłośnienie w autobusach, teraz są stawiane nowe przystanki, które w naszej ocenie spełniają już te wymogi osób, dla osób słabowidzących, ponieważ nawet barierka, która rozpoławia ten przystanek na połowę, posiada kolor żółty, rażący zielony i to przyczynia się do tego, że osoba słabowidząca zauważy właśnie ten słup stojący pośrodku tego przystanku. Bardzo ważne jest też to, że znajdujemy się w starostwie powiatowym. Nasze biuro mieści się właśnie na Jana trzeciego Sobieskiego dziewięć w Centrum Użyteczności Publicznej, które to też jest po części dostosowane do osób niepełnosprawnych. I pan starosta też stara się realizować wszystkie zadania i zamierzenia i wspiera osoby niepełnosprawne, za co serdecznie dziękujemy, ale tego jest mnóstwo, bo wiadomo, że przychodnia rejonowa, która teraz trochę przechodzi renowację, ona powinna być troszeczkę lepiej przystosowana, te schody i tak dalej, i tak dalej, ale to jest praca, praca, jeszcze raz praca i odnawianie tego. Wiadomo, że ta farba jest na jakiś czas i trzeba ją wtedy tą chlorokauczukową, żółtą farbę jeszcze raz odświeżyć na wiosnę. Czy nawet tutaj naprzeciwko Najświętszej Marii Panny były kiedyś na żółto i to robił, i to robiła wspólnota, czy jacyś wolontariusze też nawet kiedyś robili, którzy oznakowywali prawidłowo miasto, miasto bez barier, czyli były wszystkie schody, które są w mieście oznakowywane, czyli pierwszy schodek i ostatni. I to wystarczy, dokładnie tak. Takie proste, proste rzeczy, ale jak ważne dla osób słabowidzących i osób starszych. Dlatego też Polski Związek Niewidomych apeluje do osób Do właścicieli, do osób stawiających różne reklamy w miejscach um, takich niedozwolonych przez miasto, przez e, Urząd Miasta, bo każda reklama, e, która jest stawiana na chodniku, powinna być, e, mieć zezwolenie. Czasami jest tak, że jest dobre nasłonecznienie, że widzimy troszeczkę lepiej, gdy jest szarówka, jest ciemniej się robi, to osoby słabowidzące ten wzrok tracą na tyle, że nie rozpoznają różnic, kontrastów i wtedy jest to niebezpieczne. Właśnie takie stawianie tablic, śmietników, rowerów, hulajnog i innych rzeczy, które nie powinny znajdować się na chodniku miejskim. Mamy taki apel również do mieszkańców czy właścicieli różnych firm, którzy parkują w miejscach mało dozwolonych albo dozwolonych, ale nieprzemyślanych pod względem komunikacji osób niewidomych czy słabowidzących, ponieważ czasami prawo nam e, pozwala na to, aby zostawić te półtora metra na chodniku od ściany czy od jakiegoś urzędu, ale e, pamiętajmy, że pozostawiony taki e, samochód nie na parkingu, tylko na części chodnika stanowi zagrożenie dla osoby niewidomej. Dlatego też warto jest parkować na miejscach do tego przystosowanych i, no i zwracać uwagę też również osobom, które parkują na miejscach niedozwolonych, czyli na miejscach dla osób niepełnosprawnych. Pamiętajmy o tym, że z przestrzeni, z której korzystamy, to jest przestrzeń, która należy do osób zdrowych, jak i niepełnosprawnych, osób schorowanych i wspólnie powinniśmy korzystać z, na równych prawach z tej przestrzeni. I zawsze powinniśmy się kierować dewizą, że pomoc jest najszlachetniejszą cechą każdego człowieka.